Na tym Podgórzu, no mów.
Tak. Jesteśmy w Podgórzu.
Koło Konar.
Koło Konar. Kto tu leży?
Tu jest pochowana moja siostra cioteczna, Płocha, ze swoim mężem.
Z której to strony jest?
Od strony mojej mamy.
A, okej. Znałeś ją?
No jak nie znam?
Dobrze, że cmentarze jeszcze otwarte. Kościoły już pozamykali. Książek. Kwiatkowski. To chyba gdzieś indziej trochę było.
No.
Tutaj?
Dobrze, że jeździsz trochę ze mną, to ty chociaż będziesz jeden wiedział.
No, dlatego robię film, żeby każdy wiedział później. To jakoś właśnie po prawej stronie mi się wydawało, że było. Szukamy grobu. Dobra, wyjaśnij teraz, kto to jest
Stefan to jest mąż Janiny Płochej, czyli tej mojej siostry ciotecznej. On pierwszy zmarł, a później ona zmarła.
i kto ich był.
Matką ich, matką Janiny Płocha była ciotka z Dębnowoli, Kapis.
No właśnie. I to była siostra babci?
Tak, Kapis, tam jak pojedziemy teraz tam, to siostra rodzona mojej mamy.
To była siostra rodzona babci? Ile babcia miała rodzeństwa?
Babcia miała rodzeństwa, dwoje ich było.
To ta siostra, tak?
Siostra, rozumiesz, i brat Sekuła.
I brat Sekuła. A ten brat Sekuła to gdzie on leży?
W górze przy mojej mamie.
Tam koło nas, tak?
Tak.
To jest brat rodzony babci.
Tak.
Okej, okej. A wujenka to była?
Wujenka to jest żoną wujka Sekuły.
I on umarł wcześniej, nie? On
On umarł tragicznie.
tragicznie umarł.
Pracował, rozumiesz, jako spawacz,
A.
rozumiesz, w Baniosze i miał przebicie prądu i prąd go zabił na miejscu. Nie było pomocy, bo sam akurat spawał.
Mhm. Fatalna sprawa. I chyba dosyć młodo, nie? W takim razie.
Wujek miał 40, 40
No, no. Czyli tutaj jesteśmy w Podgórze, tak?
duże, tak.
Koło Konar.
Tak. A na dole tam właśnie, na dole,
I to jest siostra babci mojej.
a pokazać ci, gdzie mieszka syn ich, bo mieszka tu na dole.
Pokazać, pokazać.
Jak chcesz, to możemy tylko podjechać i zawrócić, jak nie chcesz z nimi rozmawiać.
No wiesz, no to krępująca sprawa.
To znaczy nie krępująca, no i wyłącznie, rozumiesz, tych Płochów, czyli rozumiesz, wywodzących się, rozumiesz, od siostry mojej mamy, rozumiesz, i oni tu się żenili już między sobą, sami bogaci, nie?
Mhm.
Sady z sadami łączyli i tak dalej.
Mhm, mhm.
I oni się tutaj już tego, to są same... Ta, która tutaj nie żyje, Płocha, ma troje dzieci.
Aha. Aha.
Jedna dziewczyna, rozumiesz, to już są dojrzale, już to wszystko już jest po 60 lat.
Mhm.
Witek to mieszka tu na gospodarstwie po matce i po ojcu.
Aha.
Po matce i po ojcu, Witek, osiadku. A dziewczyny, jedna ożeniła się z Kędzierskim, też z bogatym człowiekiem i żyje po drugiej stronie, rozumiesz, jak to można powiedzieć tam, jak są lacki jak są. Po drugiej stronie to przy Warce, nie?
A, okej.
Mieszka w dworku takim, bo to bogaci ludzie. A druga, najmłodsza córka, rozumiesz, Janinki, mieszka w Warszawie.
Okej. Dobra, to mamy to.
No, taki kapis, nie?
A okej, to był grób córki siostry babci.
Ty tam byłeś. Tak, to tak jest.
Córki siostry babci. A teraz pojedziemy gdzie?
Kurwa, co jest?
Tak i tak.
Taki tak.
Dawno nie jeździłeś normalnymi samochodami. Tak jak twoja.
Teraz jedziemy do Ostrołęki.
Dobra.
Można powiedzieć Ostrołęka Dębnowola, bo z Dębnowoli, Dębnowola podlega pod Ostrołękę i tam jest kościół parafialny ich, nie?
Mhm. Mhm.
Także teraz jedziemy do... Najpierw pojedziemy do Ostrołęki, a później pojedziemy pod ten dom Kapisów, czyli siostry mojej mamy, a twojej babci, tak?
Okej. Dobra.
Miał, rozumiesz, pięciu braci, nie? I tych pięciu braci...
Czyli ustalmy, dziadek mój Lucjan Paciorkowski miał 5 braci. Czy miał siostry?
Pięciu braci. Nie miał.
Czyli miał... Gdzie się urodził, gdzie mieszkał?
No i oni mieszkali w ogóle w Laskach. To jest przed Warką. Tam w boksie tam Laski, tak.
W Laskach. I to jest miejscowość dziadka.
Tam, tak, to jest miejscowość dziadka, no.
A babcia?
No i... A babcia na Szpruchu.
Na szpruchu po prostu.
Tak mieszkała, tak. Później, w czasie II wojny światowej wyprowadzili się stamtąd, bo jak szła ofensywa niemiecka z nad Wisły, to stamtąd uciekali i przeprowadziła się do swojej siostry, rozumiesz, na Zakalwarii.
Aha.
No.
Kaźmiery do tej?
To nie Kaźmiera, Kaźmiera to jest ta, do której jedziemy.
Nie, Kaźmiera to dojedziemy, kurde.
Do ciotki Górnickiej.
Do ciotki Górnickiej. I kto to ciotka Górnicka dla niej był?
Siostra rodzona.
Siostra rodzona, no.
Tak.
Okej. Ciotka, no tak. Ciotka Górnicka to była siostra rodzona.
No.
No, zgadza się, okej.
I ciotka Górnicka, czyli siostra mojej mamy, miała czworo dzieci. Dwie dziewczyny, dwóch chłopaków. Żyje tylko Stasio. Wszyscy już nie żyją.
No tak.
Wszystko pomarło, poszło wcześniej, wszystko odchodziło. Znów od strony, rozumiesz, Sekuły, czyli od mojego wujka, a od brata mojej mamy, żyje tylko Jadwiga w Niemczech.
Aha, aha.
A też nie żyje Józiek i nie żyje Mietek.
No tak. Józiek niedawno.
No. Także tutaj, rozumiesz, jest, wiesz.
To przed mostem trzeba tam skręcić.
Tak, przed Miszewem.
Przed Mniszewem skręcamy w prawo.
Tak.
Jedyną tutaj drogę i jedziemy.
I tu już jedziemy na Ostrołękę, a jednocześnie możemy tą samą drogą też pojechać na Dębnowolę, nie? Ale na Dębnowolę można też i z tamtej strony pojechać, co na Warkę się jedzie, też można.
Dobrze, ale będziesz nam mówił, co jest związane z tymi miejscami, żeby nam się nie popieprzyło to wszystko, gdzie, co, jak, przylot.
Ale tutaj stąd będzie bliżej. No ale to jest tu zagmatwanie także, człowieku.
Ja wiem, ale to...
Tu jest Przylot, przez Przylot to jest taka mała osada, rozumiesz, i tu Pilica płynie obok.
Tam biały widać, bardzo blisko.
Właśnie, bo tu jest ten wał, widzisz, nie? To tu Pilica płynie.
Bardzo blisko.
No i przez ten Przylot i gdybyśmy ich pojechali prosto, to pojedziemy do Dębnowoli, do ciotki. Ale my będziemy skręcać zaraz w lewo i pojedziemy na Ostrołękę, bo tam jest ich ten kościół parafialny, gdzie są pochowani wszyscy.
A, okej. A czy wiadomo, gdzie na przykład rodzice, czy babci, czy dziadka, gdzie...
Nie ma grobów. Dawniej były te groby, jak to się mówi, jak tu powiedzieć tobie, to były groby niemurowane, to były groby sypane tak zwane, wiesz, o co chodzi.
No tak, no, bez pomnika i tego.
I bez pomników, bez niczego, bo ludzie zanikły one po prostu i tak dalej.
Zanikły po prostu. Już nie istnieją.
To już nie istnieją, bo na tych miejscach już są pochowani inni ludzie.
Ale wiadomo, w których miejscach żyli, czy są jakieś miejsca z nimi związane?
Z tymi rodzicami na przykład?
No to ci rodzice, to tak jak ojca rodzice i tak dalej, to ci mówię, to tam laski, bo tam ci bracia się, rozumiesz, zaczęli mieszkać i tak dalej i cała ta rodzina ojca to tam, to z tamtych stron są.
Albo na przykład jak... Z tych lasek.
Tak, i część no, później to przeszła do Dębnowoli, bo tutaj, rozumiesz, taki jeden z braci, Marian miał na imię, ojca, odziedziczył kuźnię, ale że nie miał absolutnie do tego żadnych uprawnień, rozumiesz, tak zwanych ręcznych, czyli nie umiał tego robić, to wziął mojego ojca, bo mój ojciec był Smykała.
Aha, i stąd się nauczył tej roboty.
I tak, i ojciec tu z nim pracował, rozumiesz, i
Czyli w kuźni brata, pracował w kuźni brata.
tak, i mieli Dębnowola.
I w jakiej miejscowości to było? W Dębnowoli, dobra.
I rozumiesz, i proszę ciebie, ojciec był bardzo dobrym fachowcem, był bardzo dobrym ślusarzem, robił wozy, nie wszystko, rozumiesz, i tak dalej. No
Pamiętamy dziadka jako złotą rączkę.
ale później, rozumiesz, tak, ale później żona tego Mariana zazdrosna była, rozumiesz, i tak dalej. I proszę ciebie, na tym tle ojciec opuścił, tak, to znaczy ona skłóciła.
Skłócili się pewnie. Skłóciła.
A i ojciec honorowo, rozumiesz, odszedł stamtąd i poszedł później pracować do zakładu lamp oscyloskopowych w Piasecznie.
Odszedł. No dobrze, ale to już było później, to już było za moich czasów, jak on pracował w tych lampach. A co było w okresie międzywojennym? Co oni robili? Przecież to byli młodzi ludzie. I kiedy oni się poznali w ogóle? Jaki to był czas?
No to byli młodzi ludzie i właśnie oni przecież tam, tak ci mówię.
Jak babcia się złączyła z dziadkiem? Wiesz coś o tym?
No tutaj to mniej więcej tak, nie wiem, wiesz, matka tak za specjalnie mi tak nie opowiadała, rozumiesz.
A gdzie mieszkali po ślubie na przykład?
Na Szprochu mieszkali. Tam mieszkała cała matka mieszkała mojej matki. Czyli prababcia, tak?
I jest to miejsce jakieś, gdzie można zobaczyć, że tam mieszkali? Czy co tam jest w tym miejscu?
Prababcia ta to jest miejsce w Górze Kalwarii, później, bo ona się przeprowadziła później do Góry Kalwarii, jak mama się przeprowadziła do Góry Kalwarii, nie Kotargu.
Tam koło targu?
Jak była kawiarnia jedyna, pamiętasz?
Pamiętam.
To przed kawiarnią jedyną stoi taki budynek, tak?
No stoi.
I tam mieszkała moja babcia z mężem Józefem.
O.
To jest kościół parafialny, właśnie tutaj całej tej
Jaka to miejscowość mówisz?
Ostrołęka.
Ostrołęka, dobra. Lepiej parę razy powiedzieć i mieć nagrane niż cmentarz w Ostrołęce.
No, a tu jest właśnie ten ich rodzimy, ten cały ten jest ich
Mhm.
Cmentarz. No i tutaj ta rodzina cała ojca, od strony ojca i od strony mojej mamy, bo można powiedzieć, bo tu jedna siostra tylko jest z mężem i z tymi, i z Kazikiem i z Ireną, tak, pochowana.
Dobrze. Mhm.
No to oni tutaj są. Natomiast nie znam grobów trzech następnych braci.
Aha.
Absolutnie. Nie wiem, gdzie są pochowani. Bym musiał pojechać na Gąski i tam odnaleźć tą rodzinę, bo na pewno ta rodzina...
Hmm. A czy oni mieli paciorkowscy czy paciorki?
Paciorki.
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 To kto sobie tą zmianę taką zrobił?
Ojciec mój.
A, okej. Miał jakiś powód ku temu, czy mu się tak podobało?
Nie, mama powiedziała, mówi, jak to będziesz, Paciorek się nazywał.
<laughs> Okej. <laughs> Podoba mi się to.
No?
Podoba mi się to.
No wiesz, babcia zawsze była inteligentna.
<laughs> Uszlachciła
Nie można powiedzieć.
plebejskie nazwisko.
No i część, rozumiesz, też rodzeństwa ojca mieszkało w Miszewie.
Okej. Wszystko, Wodziu, nagrywam. Jedziemy.
I jeden z tych braci ojca, który mieszkał w Miszewie, był, rozumiesz, bardzo dobrym piekarzem.
Tak? A, okej.
I on, rozumiesz, pracował w piekarni, i miał syna, był piekarzem i miał syna, który został, rozumiesz, w wojsku na zawodowego i otrzymał, rozumiesz, rangę majora.
Był piekarzem? Aha. O.
Był, rozumiesz, był jednym z takich szanowanych oficerów, rozumiesz?
Tutaj? Aha.
Był w sztabie, pracował, czyli już figura się liczyła jego.
Mhm, rozumiem.
I proszę ciebie, on, słuchaj, niedawno, parę lat temu umarł, a mieszkał w Górze Kalwarii.
Aha. O.
Tak, ma syna, też się nazywa Paciorkowski.
Tak?
Tak, Beata go uczyła.
O.
Rozumiesz?
To ciekawe.
Bardzo fajny, bardzo fajny chłopak, rozumiesz? I proszę ciebie,
Ciekawe.
ona została sama i mieszka w Górze Kalwarii. Postawili dom, oni, ten oficer postawił, rozumiesz, i tak dalej. On odszedł, a ona mieszka razem z tym synem. Nie wiem, czy ten syn ma, ale chyba ten syn hajtnął się.
Aha.
Pójdziemy teraz, mówię, poszukamy tutaj, bo tutaj też leżą, rozumiesz, tak zwani rodzina mojego ojca, nie? Do ciotki pójdziemy później.
Dobrze. Idziemy do rodziny dziadka. Do rodziny Lucjana Paciorkowskiego.
Tak, szukamy, bo ja tutaj powiem ci tak szczerze, o masz, proszę bardzo.
No tak. Maria Julia Paciorek.
Julia. To Julia to jest ta stryjka, jednego ze stryjków, rozumiesz, żona.
Aha.
No.
Czekaj, muszę dać tutaj na zbliżeniu troszeczkę.
No.
Żyła lat 80.
No. Taka, to ona tak, no.
Julia Paciorek. I kim dokładnie ta Julia była, mówisz?
No ona była jedną z żon z tego brata ojca, stryjka.
Siostr? A, brata ojca żoną była.
Ty, gdzie ja mam tutaj tą zapalniczkę?
Pani Julia Paciorek.
Kolego.
Była krewną. Była krewną naszą.
No, naszą krewną.
A tutaj za tym leży Józef Paciorek w 37. Ale to co, brat ojca? Brat dziadka?
No, w którym roku umarł?
W 2003. Urodzony 37. To mógł być syn jego ewentualnie.
Mógł być syn, tak.
Syn brata.
Nie no, nie gadać, 1937, no to, bo oni wcześniej też i niektórzy umierali, rozumiesz, bo ich...
No 37. To jest rocznik mojego ojca mniej więcej, także.
Tak jest, no także rozumiesz, też mógł wcześniej odejść ten Józio, rozumiesz? Oni wszyscy, słuchaj, wszyscy bracia umarli, rozumiesz, nagle, tak jak nasz ojciec, rozumiesz?
No, kiepska sprawa.
Czyli coś mieli, tak?
Kiepska sprawa. Ktoś jeszcze tutaj?
No to widzisz, to znaleźliśmy dwa groby. Czekaj, to ja też tu zapalę.
Dwa groby. Zapal. Jasne.
Rozumiesz, Józiu? A Genia jeszcze, Genia szuka.
Gienia.
Genia szuka.
A Gienia to kto był?
Geniek to był właśnie synem, rozumiesz, tej Julii.
Aha, syn tej Julii Paciorek.
Ale Genio, gdzieś tutaj ten Genio leży.
Z kolei. I też już gdzieś leży, czyli to też już jest. Mają na tym cmentarzu taki monument. Załoga samolotu PZL 23B Karaś 1 drugiego pułku lotniczego z Krakowa poległa w boju 10 września 1939 roku. Ścilok Palecki, Władysław Chromy. Cześć ich pamięci. Cześć ich pamięci. No szukamy.
A weź tą blachę, tą, zobacz.
Gdzie?
Tu co leży, ta blacha, złącz tam, ta.
30 1900. Ciężko coś wywnioskować.
A ta druga blacha tam wyżej, tam co leży, potłuczona już jest.
To są potłuczone rzeczy bez liter.
Nie ma liter. Właśnie nie wiem, czy tu świętej
Może Paciorek, ale...
Bo wiesz co, bo taki to <laughs> Genio.
A to kobieta, nie, to była kobieta, słuchaj.
Tak, ale wiesz, kobieta mogła być, ale tu są, widzisz, dwoje jest pochowane, widzisz?
Tak.
No.
No zaniedbane, widać, że nie mają już, nie dba nikt.
No to są groby, które mojego ojca, nie? No to 12.
Tutaj żyje, leżą, kto mówisz?
Od strony ciotki męża, od strony ciotki Kapisów, czyli od siostry mojej mamy męża. Cała rodzina leży, Kapisów.
Okej. Okej.
Czyli to rodzina babci.
To jest cała rodzina babci.
Kapis.
A tu leży siostra mojej mamy, definitywnie rodzona, ze swoimi dziećmi.
Kazimiera.
Kazimiera, tak. Kapis i Władysław, Władzio był Kapis, bardzo porządny człowiek. A Jan Kapis i Marianna Kapis to była znów matka i ojciec Władysława Kapisów.
Aha.
Tak. I tu obok teraz leży właśnie w tym samym grobie Irena Kapis i Kazio Kapis. To ich znałeś.
To tak, oni Irenę, no zawsze się o tej Irenie mówiło.
Tak. No ona miała lata, dosłownie lata mojej Wiesi miała. Wiesz?
No tak.
Wiesi. Oni razem, Wiesia pracowała w tym, w Warszawie i ona pracowała, Irena. Irena pracowała w biurze kreślarskim, rozumiesz, robiła projekty, nie?
Mhm.
Także wychowywała się, rozumiesz, w Warszawie, nie była na wsi. Dopiero na stare lata po, rozumiesz, po tych.
Zawsze się jakieś opowieści słyszałem, Irena to taka, tak, to Irena to tamto.
Tak, tak, Irena była fajna, fajna dziewczyna, zawsze się kolegowała z Wiesią, bo się spotykali w Warszawie, bo Wiesia też pracowała w Warszawie.
Aha. No wiem, wiem, pamiętam. To w sumie koleżanka cioci.
No nie koleżanka, siostra.
No, siostra cioteczna, czy no.
Bardzo się lubiły,
A.
bardzo się szanowały.
Okej, w porządku.
Bo oni tylko znają mnie z tego wszystkiego, że tylko na pogrzeby mnie zapraszają. Do siebie nigdy mnie nie zaprosili, chociaż ja ich parę razy zapraszałem do siebie. Zresztą sprzedają swoje towary też nieraz w górze Kalwarii, to ani jeden nie zajedzie do mnie. Rozumiesz i tak dalej. Tacy są troszeczkę tacy dziwni. Po prostu.
No wiesz, może nawet nie wiedzą, że to takie związki istnieją.
No jak nie, no Witek nie wie, tylko Witek został przecież, jak nie wie, jak on już ma, Witek ma ponad 6 dych, co ty opowiadasz?
Aha.
No.
Ten Witek.
No, syn ciotki tej, siostry mojej ciotecznej, no. Ale on nigdy nie trzymał tak, rozumiesz, bo to, ja ci coś powiem, jak była hossa na jabłka, pamiętasz jaka była? Wszystko szło do Związku Radzieckiego, rozumiesz i tak dalej, to byli bogaci ludzie. I oni nie trzymali z takimi ludźmi, ja tego nie rozumiem, rozumiesz i tak dalej, mnie to trochę boli, bo to jest bliska rodzina.
No taki typ ludzi po prostu. Nie. Tak, ale wiesz, nie oceniajmy ich, no są tacy, nie chcą, to nie chcą.
To znaczy, słuchaj, ja nie oceniam ich w jakiś sposób, że to są źli ludzie i tak dalej. Tylko są, jak to się mówi, niekontabilni, rozumiesz, czyli nierodzinni są, o, w ten sposób. Nie wiem skąd to się wytworzyło u nich i tak dalej, bo żadne, rozumiesz i tak dalej, z nas im krzywdy nie zrobiło, zawsze staliśmy z daleka, zawsze ich, jak to się mówi, chwaliliśmy, że doszli, rozumiesz, do takich rzeczy, rozumiesz, majętnych i tak dalej, i tak dalej, no.
Bocian. No nie, no nie ma co. Mhm.
Dopiero później, jak ja założyłem swój zakład, Postawiłem swój dom i tak dalej. Dopiero później zaczęli mnie w jakiś sposób honorować. Honorować.
Mhm.
A to jest co innego honorować, a co innego utrzymywać rodzinne, rozumiesz, jak to się mówi, względy, tak?
Tak, relacje.
No.
Ale fantastycznie, Włodzie, że mnie zabierasz w te miejsca i to już zostanie. To już będzie z tego materiał, film i on nie zniknie.
Niestety, ja już jestem stary, nie wiadomo jeszcze ile pożyję. Dobrze, żeś się zdecydował.
Tak samo Włodek jak i ja. Ja to robię z myślą o przyszłych pokoleniach.
No, ale ty jesteś młodszy ode mnie, no. A skąd byś się później dowiedział co i jak?
Ach, wiesz. O to chodzi, no. To już by była dupa.
Klonowa Wola, o. I tu w tej Klonowej Woli, bo Dębnowola jest tam, przylot się kończy, Klonowa Wola. I w tej Klonowej Woli, rozumiesz, właśnie tu mieszka, rozumiesz, mieszkała siostra mojej mamy.
Mhm.
W Klonowej Woli. A Dębnowola się skręca zaraz tu w lewo i zaraz jest kilometr Dębnowola.
Mhm.
Teraz skręcamy, rozumiesz, to jest Klonowa Wola.
To jest Klonowa Wola, tak.
Tak, i my skręcimy, tak, tu mieszkała siostra mojej mamy.
I tu mieszkała siostra. Która?
Kapis. Co teraz to byliśmy, tak, tak.
Ta Kapis. Co byliśmy? A okej. To ona tutaj mieszkała.
Tak, tu mieszkała i tu jest szkoła. Szkołę mają też bardzo ładną. O. Rozumiesz, raz, że z salą taką, rozumiesz, tu sportową i tak dalej.
Mhm.
Te wioski, rozumiesz, się odrodziły, nie?
Mhm.
Tu była droga, rozumiesz, piaszczysta, błotna i tak dalej. Teraz jest asfalty są porobione, także...
No tak.
No i teraz dojeżdżamy do całego majątku mojej ciotki, czyli siostry mojej mamy. Cały majątek, to jest to, co się zaczyna tu już, po tej stronie.
Mhm.
Po tej stronie to wszystko jest cały majątek, aż tam się ciągnie, rozumiesz, kupę tego.
I to jest ten. I to jest ten dom. Ja tu bywałem. To pamiętam, że tam była, świniaki były tam dalej.
Tak.
Była taka.
Tak, tak, była taka szopa, indory były, cały drób był i tak dalej, a tu była kuchnia taka, ta kuchnia robocza.
Tak, tak. Pamiętam.
I oni tu wszystko oprawiali, obiady robili i tak dalej, a tu mieszkali, a tu mieszkali.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. A ten budynek?
Który?
Ten.
No tu jest garaż i warsztat taki, Kazika.
Garaż i warsztat. A to jest ten dom. Ja w tym domu byłem kiedyś.
No byłeś, byłeś, bo ja tu przywoziłem i Piotrka przywoziłem przecież.
No.
Tylko nie wiem, Piotrek to na pewno już nie pamięta.
I tamte pola, pamiętam, żeśmy truskawki czy coś.
No te pola, rozumiesz, to wszystko to tutaj, zobacz, to wszystko jest ich, człowieku, tam się ciągną te sady.
Tak, tak. Pamiętam, że to był duży teren.
No. Bardzo duży teren.
Pamiętam, że to był duży teren.
To jest kawał ogrodu. Nasadzone wszystkiego mają.
Ci na pewno przy tej...
Nie będziemy tam, szukamy tej kuźni.
Ale
Tam jest po Wacku stary budynek, tam podjedź, po lewej stronie.
kuźni to już tutaj nie ma na pewno.
Ale tam jest jakiś zrujnowany budynek.
Tu może być coś, tu może być, wiesz? Tutaj ten budynek. Tu chyba coś sobie tak przypominam. Można by było i się spytać, kuźwa, wiesz?
Ja mogę się spytać, zobacz, tu to taki stary budynek wygląda.
Tak, ale powiem ci szczerze, wydaje mi się, że kurwa tu może być. Ale weź się idź spytaj. Weź idź z tym.
Dobra. Szukam kogoś, żeby się zapytać, ale nikogo nie ma. Albo w polu są, albo... Dobrze, że trafiam na starszą osobę. Może pani będzie wiedziała, ja nazywam się Paciorkowski, szukam śladów swojej rodziny, Paciorek. On miał tu kuźnię kiedyś.
To oczywiście to mój teść.
Pani teść, jesteśmy rodziną.
No, mój teść. No na pewno.
Spotkaliśmy rodzinę.